Poznań stanowi ważne centrum handlu, logistyki i turystyki biznesowej. Jest czwartym najchętniej odwiedzanym miastem w Polsce, a aż 1/3 turystów przyjeżdża tutaj w celach biznesowych. Miasto uniwersyteckie, miasto sportu na światowym poziomie, rozrywki, miasto magnes, do którego chcesz wracać. W samym centrum Poznania, kilka kroków od płyty Starego Rynku, znajduje się przepiękna kamienica. Obecnie wyjątkowy butikowy hotel, który mamy przyjemność sprzedawać.
Połączenie historii i dobrego stylu to idealne miejsce do pracy, jak i do wypoczynku. 10 komfortowych apartamentów w XVIII-wiecznej kamienicy. Zapraszamy.
Nowa stolarka, gładkie gipsowe tynki i piękne podłogi pachnące modrzewiem. Szlachetne naścienne grafiki, nowe meble i designerskie detale. Ręcznie formowana średniowieczna cegła oraz kamienie fundamentowe. Augustyn Szeps, znany w XVIII wieku poznański rzeźbiarz i ówczesny mieszkaniec tej kamienicy, zapewne byłby dumny, widząc, jak z szacunkiem dla historii styl spotyka się z funkcjonalnością. Ten hotel to biznes prowadzony według najwyższych standardów. Jednocześnie jest to miejsce, które daje szerokie możliwości adaptacyjne inwestorom.
Zapraszamy. Przyjdź i poczuj klimat tej wyjątkowej kamienicy.